O, to kogo tam dzwonisz do niego?
No i co? No. Jest to auto tam na tym parkingu? No to dobra. I ten drugi?
Ja, drugi.
O. No podobno jest drugi.
To w sumie może kupię.
<laughs> Masz kasę na to?
No chłopie.
Ma być na drugim piętrze, na drugim piętrze.
No to...
Tak? Tak? Dobra.
Czekaj, zostanę tutaj, przejdziemy się.
O tak 20, jak się umawialiśmy. Dobra. Nie był bity czy coś. Dobra. To się ma. Coś to w kontakcie. No to się okaże, nie? Zobaczymy.
Tam. A czekaj. Zobaczymy.
Bo w kulturze to się trochę ciężko biega.
A, w koszuli też. Ja zadzwonię do mechanika, żeby mi wziął tą G-klasę.
No ale obciska.
Stoi coś.
To jest to?
Nie wiem, a nie wiem, jakie auto miało być. Stoją to jakieś dwa obok siebie. Takie same, no to może to. Tak pomyślałem. Tu jeszcze stoi jakieś.
Kurwa.
To?
Jakieś obite to.
<laughs> Ale chłopie.
Co to ma być?
<laughs> Chłopie, to miało być niebite.
Ja mu 20 dałem za dobry stan, a to jest tragedia. Czekaj, dzwonię do typa.
A jeszcze ja mu nie płaciłem.
Nie odbiera. No ale to co otwarte jest to twoje?
No czekaj, sprawdzę tego. Bo gdzie ci gadał, że klucze zostawi? W kole czy gdzieś? Zazwyczaj tam.
No, u mnie w stacyjce.
Czekaj, zobaczę pod kołami.
Okej.
Czekaj, tu nie ma.
Są.
Bo auto jest zamknięte.
Coś to szyby wywalamy i kradniemy to.
Czekaj. Tu. Zobacz pod prawym kołem. Oła, się poślizgnąłem w tych butach. A, ty, tu coś, są tu. Klucze są.
Te lakierki to... Ta?
Ale tempak, czekaj.
No i łatwo.
Czekaj.
Oskubaliśmy go.
Jest, pali. Dobra, to ja tego.
Do mechanika trzeba jechać.
Ja dzwoniłem już do mechanika, a czy powiedziałem mu na sławce. Miał wziąć tą G-klasę. Może się uwinął już.
Ja muszę jechać do swojego, żeby to wyklepał.
Ja też muszę jechać. O, no wziął już G-klasę, dawaj.
Kurwa, jeszcze bardziej zarysowałem.
A będziemy mieć te same auta w sumie, fajnie.
Nie no, a to fajnie.
Uff.
Nie wiem, gdzie tego mechanika masz.
W tą stronę.
Okej, dobra. To gdzie masz mechanika w ogóle, bo ja mam tego. Ja jeżdżę do tego mechanika, co... O Jezu, jak to się nazywa? O, ja jeżdżę do tego mechanika, co jest tam, wiesz. O Jezus, tam bliżej kasyna trochę.
Co jest tutaj zaraz? A, to ja do tego.
No dobra, tak cię zna, to podjedziemy.
No to jest dobry znajomy.
To dawaj, może weźmie dwa auta naraz.
Dobra.
Dobra, wjeżdżam. No jak tam, Jamesik? Co myślisz, jak będą auta wyglądały?
No dobrze. <laughs> Ja myślę, że dobrze. To jest zaufany człowiek.
Gruby. Mam nadzieję.
Ale był pierdolą.
Znaczy, my tam chyba konfigurowaliśmy to auto, już nie pamiętam. Dawno to było, my zapracowani jesteśmy 3 dni temu.
No.
No. Chyba stoją na zewnątrz.
Oby. Czekaj, tam jakieś panie?
No, na zewnątrz stoją.
Jakieś panie.
Ulala. Mój jest ten, bo widzę po tablicy rejestracyjnej.
Oho, ho.
Kurde.
No nieźle.
Trzeba było. A chyba coś tu chyba jeździł nimi, bo widać po śladach. Nie na zimnym.
<laughs> A spokojnie.
A dawaj na bloki.
Czekaj, bo tu panie były.
<laughs> Pasowałoby się gdzieś przejechać tym autami.
Uważaj.
Fajna, kurde.
Uważaj. Czekaj, bo tu panie. No takie babki.
<laughs> To co, dawaj na bloki może.
Ta.
Kurde, musimy jakoś jeszcze jakiś nowy biznes otworzyć, bo
Pasowałoby.
mamy pieniądze, ale potrzebujemy jeszcze więcej.
Nie wystarcza.
Pasowało jakąś chałupę kupić, zrobić dom ekipy.
Dom ekipy.
O!
Kurwa.
Ale cię ściągło. Ale cię sakramencko ściągło, no.
Chłopie.
To tył napędy chyba.
Co mnie ściągło, ty żeś się tym sył.
No gdzie? W życiu.
Płacisz za to, chłopie.
Nic tam nie ma na żadnego śladu.
No wcale.
Pokaż, gdzie masz ten ślad.
Patrz. Patrz.
Gdzie?
Człowieku.
No tutaj tył masz trochę.
Człowieku.
Tył ci się trochę zarysował. O, ty pało. Nie no, lampę mi wybiłeś.
Spadaj. No i dobrze.
Dobra, jedziemy.
Dopiero co u mechanika byłem, człowieku. Człowieku. Czy ty umiesz jeździć, powiedz mi? Jedziemy, no bo co? Tylko gdzie?
No właśnie myślałem, bo jak mamy już zarabiać te pieniądze, poszukać w Paleto jakiejś budy i coś tam otworzyć, albo nie wiem. Masz jakiś pomysł?
Ah, ciężko.
Kurde. Ciekawe co z tym Lostem w ogóle.
To jedźmy do Paleto, zobaczymy.
Dobra, ciekawe co z tym Lostem, ani się już na linii nie odzywa. Ani nas nie chce zabić już.
Ta.
Dzieci, co tam u was?
No nie!
Już niedługo się z wami spotkam.
<laughs> Przywołałem go!
No maloście.
Przywołałem go. Chodź się spotkać, jak jest taki mocny.
No nie, no nie.
Ha, ha, ha. Już za niedługo się z wami spotkam, nawet dzisiaj.
Właśnie, chodźcie spotkać.
Tato, chodź.
Tak, dobra, czekamy.
A gdzie byś chciał, bo nie wiem, czy do Paleto jechać.
Czekajcie, tylko się napiję.
Co to jest za Lost?
Co tam to pije? Jakiś niezły szogun.
O! O!
Doście.
Losta chyba pogięło.
O!
Chyba zapomniał się wyciszyć.
O! Dobra, dobra, teraz trochę mi się głos zmienił. O!
Opie, spadaj stąd.
O!
Ty lościk.
Lamusie.
Posłuchajcie mnie, posłuchajcie mnie, posłuchajcie mnie.
Ej, nic nie widziałeś. Ej, ej, ej.
Teraz
Będzie mi tu wchodził, ty.
Już dzisiaj, wkrótce, zaraz, za niedługo
Dobra.
Czekaj, bo policja.
Wiem.
spotkam się z wami.
Chłopie, nie gadaj teraz.
Policja pracuje ze mną. Policja pracuje ze mną, rozumiesz?
No, jak się sprzedajesz na policji?
Ta, to niech nas łapie.
Chłopie.
No i co z tego, że się sprzedaję?
Mamy nowe auta, kto nas złapie?
Ja.
No ty. Chyba na rowerze.
Na spokojnie. Lecę w dupie.
Co tu robi tyle policji?
W ogóle jak tam z twoim motorkiem, co? Bo mi się wydaje, że lekko wybuchł.
Moi, to są moi.
Co tu robi tyle policji, stary?
Właśnie widzieliście mój motor, bo gubiłem ostatnio.
Ej, on chyba na nas tą policję nasłał, chłopie.
Co tu robi tyle policji?
Tu jest 7 radiowozów.
Tak, specjalnie. I co?
No, za mną leci helikopter.
Tak, tak, babci, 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 babci.
No za mną też. Dwa radiowozy.
No i co tam, no? No.
Stary, dostaje kulki po nowym samochodzie.
Co tam u was?
No ja tak samo, no. Dobra.
I dobrze wam tak, i dobrze.
Gdzie mieszkasz? Gdzie mieszkasz, śmieciu?
Poczujcie to.
Gdzie mieszkasz?
Dobra, zaraz się z nimi skontaktuję, tylko muszę załatwić pewną sprawę.
No i za chwilę ci rozstrzelam twoich koleżków.
I pogadamy. No, dobra, zobaczymy. Ja mam jeszcze ich więcej.
Blokada. Ja pierdolę.
A James, przebili mi koła.
Przejechałem jakiegoś biednego pana na drodze.
Ja też panią. Nie mam opony, nie mam opony.
No co za los, nie?
Nie wiem, czy nie będę musiał zostawić tego auta, nie wiem, czy nie ucieknę.
No nie żartuj nawet. Ja jakoś nie widzę ich za sobą, to wiesz.
30 tysięcy. Plus jeszcze za tuning wyszło z 10, no to 30, dobrze liczę. Nie mogę stracić tyle pieniędzy, chłopie. Co?
Ile ich tu jest, no? Nie no, jak znajdę tego losta, to chłop nie ma głowy.
O! O, chłopie, co ja zrobiłem?
Co?
Skoczyłem ze skarpy.
Chyba ich zgubiłem.
Nie wiem, ja jadę pod prąd.
Ale auto w złym stanie. Pójdę do tego kolesia się spytać, czy mi go nie zrobi. A ja mu kiedyś dam.
No ja nie wiem, próbuję uciec przez miasto. Dobrze, to auto jest szybkie w miarę.
Ja się go spytam, czy mi zrobi z tym autem.
No to spyta się, czy z moim też zrobi. O ile ucieknę.
Dobra, coś to tu zajedź.
Jedziemy do tego Losta od razu, jak im ucieknę.
Chopie. Mówi, że ci zrobi, to przyjeżdżaj.
Dobra. Jak nie, to mu rozstrzelam tą jego rodzinkę całą Lostów. Nie będę.
Jamoran, słyszysz mnie?
Widzowie, tu będzie epicki prank na nim.
Patrz mnie, jestem, ty się nie znasz, jestem.
No teraz się słychać.
Chłopie, żartownisiu. Dobra. Nie wiem, gdzie ty jesteś, weź się nim zajmij, gdziekolwiek jesteś. Dobra, no. Odstawiłem mu tam. U ciebie się chyba nie stało tak dużo, ja muszę zostawić.
No.
No to, chłopie. Dawaj, jedziemy po tego losta od razu.
A on jest? No to wysiadaj.
No, nie wiem, o.
Grzybie. No nie, no drzwi!
<laughs>
Drzwi!
No jak on nie zamontował?
Człowieku!
To ten chłop ci takiego sprzedał.
Człowieku!
Ła! Potknąłem się.
Padaj lamusie. Nie gadaj do mnie.
Ten chłop ci takiego sprzedał.
Ała! Mike Tyson!
Czemu ja? Ten chłop ci takiego sprzedał.
Mike Tyson! A to ty je urwałeś!
O, wiesz co? Przyjechałem tutaj. Jeszcze.
No widzę, widzę.
Auto w naprawie. Właśnie, chłopie, to jest ten nowy drip cały z tymi goglami narciarskimi, ja nie wiem, o co chodzi.
A fajna koszulka?
Lover? Ty chyba jesteś kochasiem. Ja ściągnę te gogle. Jakbym ta baba nie obcięła na łyso prawie, to by było dobrze. A, nie trafiłem.
Co ty, chłopie?
Dobra.
Tylko cię popchłem.
Dawaj, jedziemy coś zjeść, bo jestem głodny.
Ta?
Na jakiegoś ostrego gijata bym pojechał.
Dobra. No ale to nie ma tu Natalii.
A, no tak. O kurde. Ej, James jest problem.
No.
Znaczy nie ma problemu. Już mamy restaurację tutaj, na osiedlu.
Ale... <laughs> No to żeśmy się przejechali.
O. A może jedziemy gdzieś dalej. Dawaj coś. Na Chihuahua hot doga czy na Apenatoma?
Ja idę na Chihuahua.
Też chyba się. Nie no, ten lościk znowu coś gada.
Ej, lościku, otwieraj.
Na. Ej, otwórzcie Chihuahua. O, sorry. Otwórzcie Chihuahua.
Chłopie. Ty się hamuj, co?
A, przypadkiem Chihuahua mi zamknęli, to co? Dobra, idę do tego.
No. To idziemy do Apena Toma.
Czekaj, jeszcze se kolkę kupię. Bo tu tańsza.
Ja se kupię sprunka.
O, szprung. Szprung energy drunk.
Halo, halo.
Nie no, lościku, weź idź.
No co jest, krecie?
Gdzie jesteście?
Może nawet...
Może się spotkamy?
Ej, może wyłączymy te słuchawki, co?
No, przerywam mu tę sławkę z AliExpress.
Nie, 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 nie. Zaraz się spotykamy już wkrótce.
Tak?
Tak, ale ty masz tą słuchawkę z jakąś AliExpress, to totalnie, no my mamy z Temu, a ty?
Ta może na... Właśnie, mamy z Temu, a ty masz chłopie z Alibaby.
Znaczy z Temi.
No i chuj, i tak was łapię.
Gdzie ty jesteś?
No, no.
Dawaj, wyślemy tego, Lostowi selfie nasze. Dawaj.
Dobra.
Tutaj? Dobra, chodź. Dawaj. Chodź tutaj do mnie. Siema. <laughs> Dobra.
<laughs> Siema.
Słuchaj, masz 5 sekund, żeby podać swoją lokalizację, albo cię dojeżdżamy, bo nie mamy twojej lokalizacji, rozumiesz to?
O, widzisz to broń, widzisz to broń, Lesiku.
Właśnie. Widzisz to? Widzisz to, chłopie? No, radzę ci się spotkać, chłopie, widzisz to czerwone auto za mną?
Ja zawsze lepiej, nie?
Widzisz to czerwone auto? No. Za chwilę to czerwone auto może przejechać kilku twoich znajomych, więc lepiej to wiesz. Siema. To było gangsterskie, myślisz?
<laughs> No, normalnie przekonałeś go i teraz już nie będzie nas prześladował.
<laughs> Myślę, że na pewno, tylko nie wiem, jak ja chcę mu to wysłać, ale nieważne.
Na słuchawkę.
To co, jedziemy do niego?
No, a wiesz, gdzie siedzi?
Mam jego lokalizację, przecież ten debil wszedł tu na słuchawce z AliExpress, czy tam z...
Ty chcesz się oddać?
No.
Tak?
Ta, dawaj za mną.
Dobra. Mów, gdzie jechać. Może mi powiesz, gdzie jedziemy.
A, wiesz, gdzie jest ta ich dzielnica śmieszna?
Tam, gdzie ich powymordowaliśmy?
Ej.
Ta. Odzywa się coś, Lościk.
Ej.
Coś tam mówi.
Ej.
Co?
No co, Losiku?
Lościku.
Ej.
Trudno, trzeba zaryzykować.
Ta.
Oho, ho, dzień dobry.
<laughs>
Znowu się odzywa.
O.
<gasps> Co jest?
Nie no, on powiedział dzień dobry, nagle jego koledzy nas atakują.
Ho, ho, ho.
No nie no, chyba nie zrobimy na nich wjazdu teraz, co?
No nie wiem, no a co? Ty, jak nas zaczną atakować? Jak nie, no to czekaj. Nie strzelają. Stójcie!
To ubieraj komin G.
O kurde, coś tu wziął. Ty, a może mam coś w aucie, czekaj.
Czuję się trochę zagrożony, jak on.
O, tylko to mam.
To.
No ważne, że jest.
Lościku na Sławce. Przyjdź pozbierać swoich koleżków, bo coś, wiesz co? Chyba pora spania ich jest.
Mocno dostali, mocno.
Coś jeszcze? Kurwa, znowu.
Są tam jeszcze?
Znowu policja, no. O, tu jest jeszcze. Znowu policja.
No to policja, chłopie. Trzeba zawijać.
Nawiedzimy się tam, gdzie zawsze.
Dobra. Powodzenia.